Siema, siema widzowie, ogólnie dzisiaj jesteśmy na gigantycznych hopach. Wszędzie są trasy, ale to chyba w dzisiejszym odcinku wam nie zdążę pokazać. Wszystko nie jest nasze oczywiście. Zobaczcie, tam mamy start, o tam daleko. Tam jest taki plecak wisi. Tam jest start, patrzcie, lecicie sobie tutaj. I tutaj macie wielki stolik, z którego właśnie dzisiaj sobie też poskaczemy. Mam nadzieję, że będzie git. No, wygląda nawet spoko. Tak myślę, że, że będzie się dobrze skakać. On jest ogólnie gigantyczny, więc, więc dobra, lecimy dalej trasko. Sorry, że tak trzęsie, ale wiecie, telefon i statyw. No dobra, lecimy dalej. Pyku, pyku. Dobra, poczekajcie. Dobra, ja już do, do sobie e, zrobiłem cięcie, doszedłem tutaj. Kolejny stoliczek. Zobaczcie, kolejny stoliczek tutaj. No i co? Tutaj mamy stolik, lecimy dalej. Niestety od nas jest to oddalone o siedem kilometrów od jakby naszej okolicy. I tutaj będę coś budować, mamy jakieś druty. Mamy, widać, że mają paletę. Siema, jak widzowie widzieliście, no fajnie, tam przy ostatnim skoku nie podskoczyłem. Po prostu no, dopiero, dopiero to był pierwszy raz, jak tutaj zjeżdżałem, po prostu potem na pewno już bardziej się po prostu będziemy, bardziej odważnie po prostu będziemy już skakać. A na razie to moim zdaniem nawet git, to pierwszy stolik wyszedł, drugi no w ogóle nie podniosłem, znaczy chyba podniosłem koło i tylko tyle, więc słabo, więc za to przepraszam. No i co, dobra, no ja lecę dalej jeździć. E, dobra, za chwilę się widzimy. Widzowie, widzicie, jest grubo, jest grubo. Nie wiem, czy ten rower to wytrzyma, mam nadzieję, że tak. Jest to naprawdę fajny rowerek. No, mega fajnie się skacze. Ogólnie no to naprawdę wszystko jest mega fajnie zrobione. Dziękuję właśnie właścicielom tutaj tego. Właśnie to tak budują fajnie. E, no i proszę, że chyba możemy z tego korzystać, na razie nie wiemy. Za chwilę ponoć mają się e, zjawić, tak mi wiadomo po prostu. czternasta piętnaście właśnie coś takiego. No i co, dobra, my tu sobie będziemy jeszcze skakać. Ju. No naprawdę, fa fa fajna, fajna zabawa jest. O, siema widzowie. Ogólnie zrobiłem jeszcze jeden taki dwa razy wyższy skok niż wtedy. I spadłem z pedała i ten. Na flat poleciałem od razu. I w sumie to muszę teraz wycierać, bo Dawaj szybko.
Szkoda, że nie ma nóżki.
Czego?
Nóżki do roweru. O nie, włosy.
Co? Dobra. Dobra, tyle, bo ja tego nie będę mógł odczepić.
Zaśmiała się teraz, to osy mogę przygotować się.
Trochę mocno? Nie, jest git.
Ochraniacze motoru.
Dobra, jest git. Dobra widzowie, siemano. Ogólnie teraz będziecie mieli spoko jazdę. E, będę kręcić whipy. Wiecie, wiecie, M T B whipy, nie B M X-owe. E, bo dirta nie mam, ale no ogólnie to będę kręcić whipy. E, więc będzie ciekawe. No i co? Macie teraz klipika.
O bonde da Sincrone vai te tacar o caralho. Hoje ela vai sentar, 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 sentar.